Witajcie. Dziś mamy dwudziestego marca. Jesteśmy, jesteśmy, bo jestem z moimi dziewczynami nad piękną rzeką Widawką w okolicach Rębieszowa. Postaramy się złapać cokolwiek, dosłownie cokolwiek. Dzisiaj jest zupełny spontan. Mamy niedzielę, godzinę koło trzynastej, koło trzynastej na pewno. Po, po szybkim obiedzie wyskoczyliśmy nad wodę, aby w tę piękną, słoneczną niedzielę nie siedzieć właśnie w domu. Dwie wędki, yy, jakaś glina, trochę zanęty. Zobaczymy, co się uda. Może coś ustrzelimy. Byłem tutaj raz w życiu na tym, na tej miejscówce. Mamy dosyć szybki nurt, zaraz zobaczycie. Byłem tutaj zimą, łapałem masę ryb, dosłownie masę. Co rzut miałem rybę, złapałem wtedy przez, nie wiem, dwie trzy godziny około trzydziestu ryb, jak nie więcej. Różnych gatunków, od kleni, po certy, płocie, jazie. Tylko wszystko takie palczaki, dosłownie palczaki. Nie złapałem nic większego, dosłownie nic większego. Największa ryba miała około dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów. Zobaczymy, jak to dziś. Słyszałem, że w dalszej części tam gdzieś w dole można ustrzelić jakąś świnkę na, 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 na starorzeczu za policę. Ale jak to się tam wiadomo, jak jest ryba, jest masa ludzi. Tutaj jesteśmy po prostu w ciszy, w spokoju, nikogo nie ma. O to chyba chodzi. Miło spędzić ten dzień z dziewczynami. A ryby to tylko dodatek. Dobra, idę wam pokazać miejsce i poznacie moją małą gwiazdę. Biegnie już. Cześć Zosia, przywitasz się? Powiedz cześć.
Cześć.
Co, będziemy łapać ryby?
Ryby.
Świetnie, to co, idziemy rozkładać zanętę? Mieszać? No to chodź, idziemy mieszać.
Tak!
Jak widzicie, pełen zapał. Oby to nie zgasło. Świetnie. Zobacz, kwiatuszki rosną.
Mhm.
Jutro wiosna, pierwszy dzień wiosny.
Mhm.
A tutaj już pierwsze oznaki, co?
Tak.
Dobra, rozkładamy zanęty, co?
To to.
Uśmiech dziewczyny. Numer pięć.
Nie ma na
Dajemy. Dajemy co? Mamy glinę rzeczną, tak? Glinę rzeczną całą wsypiesz? To wsypuj.
całą.
Śmieci, co robimy? Zabieramy, no nie? Ochotka? Zanęta ochotkowa?
Tak.
No nie do końca.
Całą?
Może pół? Pół litra jakiejś tam zanęty damy? Płociowej.
Tak.
Co tam jeszcze mamy?
To.
Jeszcze jedną glinę rzeczną.
Tak.
Damy na szybko całą. Ale sucha. Leży już.
I to...
I później resztę. Wiesz co, ja pójdę po wodę, to to zmoczymy i rozmieszamy. Co ty na to? A ty wymieszaj w tym czasie. Mamy bentonit, dokleimy to później w końcówki kul, jakieś tam ze trzy dokleimy, trzy damy luźne. No i co? I zanęcimy, no nie? Okej, ty mieszaj, ja idę po wodę.
Mamo?
No.
Może chciałaby się trochę ubrudzić?
Nie, ty się już brudzisz.
Pokażę wam miejsce.
Eee. Ciężko.
To już nie mieszaj, jak ci ciężko.
Dolewamy wody?
Tak, tato wymieść jest na dole.
To idę. Wyszło coś takiego. Dosyć dobrze klejąca mieszanka.
Tam gdzie
Jasno-brązowa. Do całości dodamy pineczki, konopi, ścini i zapomniałem na początku teraz coś takiego mojego. Damy wszystko mojej produkcji. Coś słodkiego, pylącego, słodycz jednym słowem mówiąc. Ulepimy jakieś kule. Ze cztery dodamy na końcu bentonitu, żeby dłużej poleżały i cały czas może nie będziemy donęcać na trzy czy na dwa razy, tylko jeden raz konkretnie, bo jesteśmy dzisiaj dwie, trzy godzinki tylko.
pod bluzkę.
Dziewczyny łapią promienie słońca.
Do zielonego.
Dobra. Przesiewamy przez sito dzisiaj mamy, niezapomniane. Łowimy.
Niebieską.
To wrzucimy tylko zanęcenie, kulę. Resztę z koszyczka.
Dobra, poczekaj, tak się przyplątało. Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Plątało się, tato.
Nie ma jak tutaj rzucić nawet, wiesz? Zdjęcia?
O, poczekaj.
To jest twoja, tato.
No to proszę.
Tak,
No do tej gałęzi to się nie Werchnie.
Jeszcze mi, jeszcze mi.
Zanęcimy.
Też mi.
I tobie, tak.
Wielkie kule, uciekajcie ryby, wielkie kule. Uciekały chyba ryby.
No chyba tak. Masz? Kawałek drewna. No dobra. No to już chyba...
Nie, to jest dobry pomysł.
Co to się stało?
No i co? Zarzut był?
Ja się chyba jedna to
No. I rura.
Uuu.
Musi pisać. No i na podpinkę. I czeka. Świetnie. Czekamy na rybki.
Tata, weź sobie fotel.
No.
Jeśli będziemy potrzebować, to się...
Idę po okulary.
No.
Mi też!
Chce ktoś jeszcze?
Mi też, tato!
Dobrze.
Mama, tobie też chyba.
To nie wiem, czy to małe.
Mama, no nie ma. Tata chyba umie to śpiewy. Tata chyba umie to śpiewy.
Proszę okulary.
Czekaj.
Tata chyba umie to śpiewy.
Tak? To zacinaj.
Czekaj, okulary.
Wielka coś. Pomóżcie mi.
To musisz kręcić kołowrotkiem.
W dobrą stronę.
Dobrą stronę.
Ładna ryba. No nie wiem, jeszcze nie ma jej na brzegu. Taki most, Zosia, no nie, drewniany jeszcze, stary. Wracamy już do domku. Niestety dzisiaj rybki zwyciężyły. Zosia, złapałeś jakąś rybkę? Złowiłaś coś? Masz jakąś rybkę? To, to możesz do aparatu powiedzieć. Złowiłaś jakąś rybkę?
Tylko na chwilkę.
Chwilkę miałaś płotkę, tak?
Tak.
Mhm. I co? Wygrała w korzeniach.
Tak.
Zerwała się.
Mhm.
O, szkoda, no nie? No nic, ale pierwszy grill zaliczony.
Tak.
Yy, kiełbaska zjedzona, miło spędzona niedziela. Chyba to jest najważniejsze. Żono, a ty? Podobało się?
Tak, podobało się.
Świetnie.
Trochę zimno, ale może być.
Świetnie, więc do kolejnej przygody. Oby częściej. Do zobaczenia.